Cześć, dzień dobry, witam Was w kolejnym vlogu na moim kanale. Dzisiaj mamy niedzielę, pogoda jest iście letnia, więc postanowiliśmy to wykorzystać i jedziemy sobie do Polkowic. Może przy okazji odwiedzimy Marcina siostrę, także jeszcze spożytkujemy ten ostatni weekend ponoć ładnej pogody. Także zabieramy Was ze sobą. Co? Dobre? Smakuje Ci?
Nie.
A Ty miałeś nie jeść na biało i co? A może jednak serduszko? Hmm? Serduszko?
Nie.
Serduszko ode mnie dla Ciebie? Hmm? Dzień dobry, witamy się w poniedziałek. Filip dzisiaj w przedszkolu, w końcu po przerwie. No, także ja tutaj zaraz ogarniam siebie, kładę Mikiego na drzemkę i biorę się do roboty. Trochę ogarniam mieszkanie, muszę też przerzucić sobie rzeczy z jednego komputera na drugi. No, także to będzie, myślę, że dość intensywny dzień, bo też dzisiaj jestem sama z dzieciakami i mamy po południu kilka rzeczy do ogarnięcia. Musimy podjechać do apteki po zamówienie, do sklepu. Pewnie jeszcze zahaczymy trochę o dwór, bo jest ładna pogoda. Oj, kto tu się przytula do mnie? Także jest co robić. No, musimy trochę rzeczy pozałatwiać, bo jutro wszystko pozamykane. No, także tak to dzisiaj będzie wyglądało. Tak, Mikuś? Mikuś Strongman wodę nosi, tak? Mikuś, zaniesiesz tą wodę do kuchni z powrotem? No, weź wodę.
Nie, bo to otwarte jest. Chcesz, to się napij. Ale nie rób tak. Korzystając z okazji, że Miki śpi, przychodzę tutaj, żeby opowiedzieć Wam o marce Made in Lab. Są to perfumy inspirowane oryginalnymi zapachami, takimi jak Dior, Chanel czy wiele, wiele innych. Ja tutaj wybrałam swoje dwa ulubione zapachy. Jeden damski, jest to numer 16, czyli inspiracja zapachem Paco Rabanne Lady Million. I drugi zapach męski, jest to numer 94 i to jest inspiracja zapachem Balenciagi. Jeśli to nie tak się wymawia, to przepraszam. I jeśli chodzi o ten zapach męski, to wybrał sobie Marcin. I ja się go pytam, <laughs> dlaczego w ogóle wybrałeś ten zapach, wiesz jak on pachnie? Nie, ale mówili, że jest ładny, więc sobie wybrałem. I powiem Wam, że to jak to pachnie, to jest... Nie wiem, ja nie potrafię opisywać zapachów, ale z jednej strony taki delikatny, z drugiej strony męski. Wiecie, nie jest tak, że jak wasz facet się tym psiknie, to musicie wyjść na 5 minut. To po prostu pachnie tak pięknie, no, że naprawdę musicie ten zapach wypróbować, jeśli lubicie takie męskie, delikatne zapachy, ale takie, które są naprawdę wyczuwalne, to jak najbardziej ten zapach Wam polecam, bo jest przepiękny. A dla siebie wybrałam numerek 16. Jest to inspiracja zapachem Paco Rabanne Lady Million. I ja ten zapach kiedyś używałam, tylko ostatnio wolałam takie bardziej słodkie, mdłe, waniliowe zapachy. A ten jest z serii co prawda kwiatowych, ale to nie jest taki jakiś mega kwiatowy, duszący zapach, tylko on jest raczej z serii tych takich lekkich. On ma tutaj w składzie m.in. paczulę, pomarańcze, malinę, przez co też jest taki delikatnie słodki, ale nie jest mdły. I powiem Wam, że teraz właśnie na ten taki sezon jesienny, jak zrobiło się na dworze trochę chłodniej, ja go naprawdę uwielbiam. I co jest fajne, te perfumy kosztują tylko 39 zł.
Za 100 ml, więc stosunek jakości do ceny jest naprawdę rewelacyjny. No i wiecie, możecie się tym pryskać na co dzień. Nie wiem jak wy, ale ja mam w swojej toaletce takie perfumy, które używam tylko na specjalną okazję, bo jest mi szkoda. A tym pryskam się cały czas. Za 39 zł możecie sobie kupić kilka takich zapachów i po prostu używać tego na zmianę. Ogólnie trwałość tych perfum też jest naprawdę super, bo ja się spryskałam rano i wczoraj nawet jak szłam wieczorem się kąpać, no to gdzieś tam jeszcze ten zapach pod wpływem tej gorącej wody był wyczuwalny, co to jest w ogóle hit za tą cenę perfum. Tak samo jak sobie spryskam na przykład jakiś golf czy szalik i później go gdzieś tam nawet na następny dzień biorę, to dalej ten zapach czuję. Bardzo ładnie wygląda na toaletce. Buteleczka jest taka bardzo minimalistyczna. Macie tylko tutaj tak naprawdę numer, jaka jest baza, czy jest to tam zapach kwiatowy, czy jakiś drzewny. No, także naprawdę super. Teraz też na stronie Made in Lab jest promocja. Przy zakupie dwóch, trzeci możecie dołożyć do koszyka za 50% ceny. Ta cena rabatuje się w koszyku, nie musicie wpisywać żadnych kodów. Oczywiście link zostawię Wam na dole, więc no za tą cenę naprawdę, tym bardziej jeszcze teraz w tej promocji wychodzą Wam 3 perfumy za stówkę, więc czy dla siebie, czy dla kogoś na prezent, jak nie macie dużego budżetu, no to jest naprawdę rewelacja. Ja polecam z czystym sumieniem. Tak jak mówię, my tych zapachów troszkę mamy i są naprawdę super. No, także tyle w tym temacie ode mnie. Także zapraszam Was do opisu pod filmem, jeśli chcecie sobie takie perfumki sprawdzić, bo myślę, że w tej cenie naprawdę warto. A na stronie jest tyle zapachów, że każdy z pewnością znajdzie coś dla siebie. Także tyle w tym temacie ode mnie. Ja idę na komputer pracować jeszcze, póki mam taką okazję. No, bo tak jak mówiłam, Miki śpi. Także widzimy się później. Mikciu, mama te drugie buciki zakłada. Te drugie, te szare, wiesz? Idziemy po Filipka do przedszkola? No, odłóż buciki.
Cześć Filip, gdzie idziemy?
Do Pepco.
A po co?
Zrobiłem dzisiaj sikula stojaka.
Filip, tego nie musiałeś <laughs> mówić. Powiedz jeszcze raz, gdzie idziemy.
Do Pepco.
A po co?
To musimy kupić jajka świąteczne.
Co?
Bluzy świąteczne.
Skąd ty bierzesz te pomysły swoje? Ale idziemy zobaczyć na sweterki świąteczne i na piżamki, czy coś już jest, nie? To prawda.
Do domu.
A jak było w przedszkolu dzisiaj?
Panie. Piłem soczek z pomarańcza.
Soczek pomarańczowy piłeś?
Tak. I zjadłem tę skórkę dobrą.
Aha. Super.
I ją.
To co, idziemy?
A, podpadł moja lodce.
A, bo lubi. Ale tu ładnie listki pospadały, nie? No możesz sobie zebrać jakiegoś ładnego. Ale tutaj są brzydkie, tam dalej są ładniejsze.
Po co nie mogę ty? Po co tych wszystkich nie mogę?
A po co nam brzydkie?
Tego mogę mamuś?
Możesz. Filip, gdzie przyszedłeś?
Pociąg.
Gdzie jedzie ten pociąg?
Do Zielonej Góry.
Gdzie?
Do Zielonej Góry.
A my gdzie idziemy?
Do domu. Pociąg Zielonej Góry pojechał.
O, tam pojechał do Wrocławia.
O, to twoja wieża. To ja się nie miasta. Pojechał.
Pojechał. Już jest trochę później, bo jest 16:30. My tak sobie chodzimy.
Wybrałem.
Po przedszkolu mieliśmy iść.
Mamo, wybrałem tyle sochu i 360 siusiu.
Za chwilkę, dobrze?
Dobrze.
No, także my po przedszkolu mieliśmy iść tylko do sklepu, a finalnie <laughs> wylądowaliśmy na 1,5 godziny. Na dworcu oglądaliśmy pociągi. Później byliśmy w Pepco, bo chciałam ogarnąć jakieś sweterki świąteczne i takie dwa kubki świąteczne, bo stwierdziłam, że później nie będzie.
Wow, mam.
Ale się okazało, że już dzisiaj ich nie było, były wykupione.
Witajcie w moim kanale. Witajcie kanał Saraka Filipa.
No, także od godziny w zasadzie o 14 odebrałam Filipa. Mamy 16:30. Filip, nie wchodź tam. No, także spadamy, bo jutro jest wszystko pozamykane. Marcin pojechał na plener nad morze, więc nie wiadomo, o której wróci, więc jestem z tym sama. Jeszcze Jeszcze musimy wyprowadzić psa, a nogi to mnie tak bolą, bo zrobiliśmy no parę kilometrów na pewno. Także masakra. Uciekamy dalej, bo nas dostanie noc, tak? Pokaż się, gdzie ty jesteś. O, cześć!
Co się stało?
Się właśnie doczłapaliśmy do domu. Jak już widzicie, zastała nas noc. I teraz, jeśli kiedyś mężczyzna, niosąc jedną torbę albo jeden worek śmieci, powie wam, że on więcej do ręki nie weźmie, to ja teraz przytargałam do domu tak. Jedno dziecko, ten oto karton, drugie dziecko, zgrzewka wody, dwie torby, pampersy, wózek, pod wózkiem, plus kolejna torba. Więc jeśli oni wam powiedzą, że się nie da, to zmieńcie faceta. A tak serio, to dzisiaj ewidentnie przegięłam. Wchodziłam do góry na 3 razy, a po prostu już pod paczkomatem, jak zobaczyłam wielkość kartonu, bo stwierdziłam, że w sumie mi się to zmieści gdzieś tam, wiecie, dopchać na wózek, to musiałam <laughs> wyjąć Mikiego z wózka, wszystko załadować, bo po prostu w życiu bym się z tym nie zabrała. <laughs> Nie miał mi kto pomóc, także no. Dobra, idziemy rozpakowywać zakupy. Halo, rozbieramy się. Zaraz ci dam wodę. No. Tutaj jest mój strongman.
A mi dasz pomarańcze?
Dobra. Rozbieramy się. Szybki update'cik, co kupiłam, bo wiem, że te wstawki lubicie. No, czyli po prostu zgrzewka wody niegazowanej małej, tak żeby czasami wrzucić. Papryka. Największe zło tego świata. Kurczak. Mamy jajka. Majonez, bo jutro znowu planuję robić sałatkę. Ostatnio w ogóle jak robiłam food haul, to też była sałatka, więc rzeczy mogą być podobne. Domofon? Dobra, update. To w ogóle dzieciaki poprzebierane były, bo dzisiaj jest Halloween. Ja w ogóle zapomniałam o tym, nie jestem przygotowana, nie miałam żadnych słodyczy, gdzieś tam jakieś tylko żelki znalazłam. W sumie pierwszy raz się zdarzyło, żeby ktoś przybrany do nas zapukał. Nigdy się nie zdarzyło. No przynajmniej Filip był taki zdziwiony, że o co chodzi. Dobra, dalej. Mleko. Wędlina.
Gryzole dla chłopaków. Tubki standardowo, my zazwyczaj kupujemy te, bo one mają spoko skład i są duże. Tutaj jeszcze dwie. Sałata. Worki do śmieci, na śmieci. Mąka, bo Filip twierdzi, że jutro je naleśniki. Znowu ten ser, bo tego z krówką cały czas nie ma, nie wiedzieć dlaczego. No i wziął sobie jakiś taki serek truskawkowy. No, także to by było na tyle. Ja przerzucam to dalej. Już jest po 18, czyli na stary czas po 19, więc no pewnie już za około godzinę Miki będzie ciągnął do spania. Tym bardziej, że go dzisiaj wybudziłam trochę z drzemki, trzeba było iść po Filipa do przedszkola, także ja tu sobie ogarniam życie. No i tyle. Powiem wam, że ten spacer dzisiaj mnie tak wymęczył, bo miałam iść tylko do jednego miejsca. Filip mnie jeszcze zaciągnął na dworzec PKP, więc tutaj musieliśmy tak trochę zboczyć z trasy. Jeszcze wracaliśmy parkiem, więc naprawdę trochę tych kilometrów zrobiliśmy. Jeszcze, tak jak widzieliście, po prostu liczba paczek, toreb i wszystkiego, jeszcze z dwójką dzieci i z wózkiem naprawdę był wyczyn wtachać to, a my niestety nie mamy windy. A Marcina nie ma, bo pojechał dzisiaj na plener nad morze i wróci dopiero około 22. No, także było <laughs> naprawdę wesoło. I jeszcze, żeby tego było mało, to wracając musiałam z dwójką dzieci jeszcze wyjść z psem, więc Miki bez wózka ciągnie mnie w jedną stronę, w drugą stronę ciągnie mnie pies, a za nami jeszcze idzie nafochany Filip, bo jego już bolą nóżki i nie chce mu się chodzić, także no wesoło. Ja się zabieram tutaj za ogarnianie i dzisiaj to marzę tylko o tym, żeby się wykąpać i wieczorem odmurzyć. I to jest na dzisiaj moje marzenie. No, także zabieram się do roboty. Jest już godzina 20:20, chociaż ja się czuję, jakby była 22:20. No, dzieciaki padły, także ja już siadam, chilluję, nie robię nic. Jeszcze złożyłam przed chwilą wielką stertę prania. Także siadam, chilluję. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeśli filmik Wam się podobał, to oczywiście zapraszam do subskrypcji kanału i do zostawienia łapek w górę. A tymczasem widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia.